Kolejny raz Lech Wałęsa, moi drodzy, Lech Wałęsa komentuje poczynania Donalda Trumpa. Już pomijam to, że wysłał do niego list wraz z innymi członkami opozycji z PRL. List protestujący, list ochrzaniający Trumpa za to, jak ten Trump rozmawiał z tym Zełenskim, jak on mógł. Lech Wałęsa naprawdę myśli, że jeszcze coś znaczy, że ktoś jego słów słucha, że ktoś jego słowa będzie brał pod uwagę. Bardziej traktuje to nie jako sprawę poważną, ale jako taki lol content, coś śmiesznego, jakąś dla was ciekawostkę. No i moi drodzy, Lech Wałęsa skomentował to, że Donald Trump zawiesił i wstrzymał dostawy broni na Ukrainę i Wałęsa napisał tak w mediach społecznościowych: Gdyby odpowiedź była w mojej gestii, to byłaby: róbmy swoje, ani kroku w tył, amen! Napisał Lech Wałęsa. Jak to rozumieć, że co, że gdyby Wałęsa był prezydentem Stanów Zjednoczonych, którym nie jest, to jechaliby dalej? Jakie to jest śmieszne, moi drodzy, i jakie to jest płytkie, prawda? I najbardziej jestem przerażony tym, że to jest jednak były polski prezydent, którego wciąż część ludzi słucha, czyta i na poważnie traktuje. Potem ten wpis z konta Wałęsy zniknął i został dopięty do wpisu właśnie o tym, kiedy Wałęsa wysłał swoją wiadomość do Trumpa. Jeżeli tego nie czytaliście, to ja wam to przeczytam. Wałęsa napisał tak do Trumpa wraz z przedstawicielami opozycji z czasów PRL. Szanowny panie prezydencie, relacje z pańskiej rozmowy z prezydentem Ukrainy Wołodymyrem Zełenskim oglądaliśmy z przerażeniem i niesmakiem. Pańskie oczekiwania co do okazywania szacunku i wdzięczności za pomoc materialną udzieloną przez Stany Zjednoczone walczącej z Rosją Ukrainie uważamy za obrzydliwe. <laughs> Normalnie Michnikiem, jak Michnik, jak Michnik. I autorzy listu stwierdzili, że wdzięczność należy się bohaterskim żołnierzom ukraińskim, którzy przelewają krew w obronie wolności wolnego świata. Ojejku, jejku, jejku. Oczywiście jeszcze w tym liście jest porównanie zachowania Trumpa do działań SB. Norma, Trump jak SB. Nasze przerażenie wywołało także to, że atmosfera w gabinecie owalnym podczas tej rozmowy przypominała nam tę, którą dobrze pamiętamy z przesłuchań przez Służbę Bezpieczeństwa i sal rozpraw w komunistycznych sądach. Prokuratorzy i sędziowie na zlecenie wszechwładnej komunistycznej policji politycznej też nam tłumaczyli, że to oni mają w ręku wszystkie karty, a my żadnych. Domagali się od nas zaprzestania działalności, argumentując, że z naszego powodu cierpią tysiące niewinnych ludzi. Pozbawili nas wolności i praw obywatelskich, ponieważ nie godziliśmy się na współpracę z władzą, nie okazywaliśmy tej wdzięczności. Lechu!
Lechu, ty chyba tam coś masz jednak na sumieniu, co? Jakieś kwity wyciągali ci na współpracę z władzą. Lechu, a ty, jak byłeś internowany w Arłamowie, w tym pokoju, to fałszem są te informacje wszystkie dotyczące ile czekolady spożyłeś, ile posiłków zjadłeś i ile butelek alkoholu wypiłeś? Czy to są prawdziwe informacje, czy fejkowe? Bo to mnie bardzo tak interesuje, jak ty porównujesz Trumpa do SB. No moi drodzy, jakie to jest tanie, słabe i płytkie. Donald Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych, który obiecał swoim wyborcom i oni go za to też między innymi poparli, szybkie zakończenie wojny, a jak nie, to zakończenie finansowania tej wojny, bo Stany Zjednoczone mają swoje problemy finansowe. Ten Donald Trump ma oglądać się na słowa Lecha Wałęsy i byłych opozycjonistów, bo oni tak uważają. Znaczy, to jest dla mnie takie słabe i przerażające, że mówię wam o tym po to, żeby wzbudzać jednak grupę ludzi logicznie myślących, którzy będą takie rzeczy też piętnować w internecie. Bo nie może być tak, że ta debata publiczna na tak ważne sprawy, na tak ważne tematy, ona się tylko i wyłącznie odbywa właśnie na zasadzie takich moralnych spraw, moralnych cech, moralnych tematów, moralnego zaangażowania, a nie na faktach i nie na konkretach. Bo jak dla mnie to na dziś Trump faktycznie jest jedynym, który chce tę wojnę zakończyć, a nie ją kontynuować, wygadując po prostu górnolotne słowa. Zgadzacie się ze mną czy nie? Dajcie znać.